Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry C S G O. No i dzisiaj zagramy na, e, na serwerze społecznościowym, który polega na jeden versus jeden. Można sobie wybierać skiny. Skiny się wybiera koło M, można wybrać sobie skiny, a po, le-, po prawej stronie tego, czyli po lewo od znaku zapytania, możemy sobie wybrać nóż. Ja sobie mam takiego karambita. Jeszcze są komendy na rękawiczki. No ale ja na razie mam takie fajne różowe. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na szczęście jest na dole licznik czasu, czasu, tak więc na spokojnie będę mógł sobie y, kontrolować, ile czasu tutaj jestem. Myślę, że trochę to będzie pocięte. Ojoj, ale teraz dostaję heada. No ale przed chwilą byłem na pierwszej arenie. Mam już tutaj dwa tysiące czterysta kredytu, tak więc całkiem spoko. I co fajne jest, co wam bardzo polecam, to to, że naliczają się StatTraki z waszego, z waszej broni. Ja tutaj akurat tylko H nie mam. Można sobie też na serwerze ustawić StatTrak. Ja ogółem na kałacha nie mam StatTraka, ale na A W P mam. I byłem sobie tutaj już prawie powyżej stu killi na samej A W P, tak więc no ciekawie, ciekawie. Myślę, że też sobie pójdę tutaj na serwer, pod serwer, bo są takie podserwery, bo ten jakby twórca tego serwera ma też inne serwery, na przykład Only A W P. No i tam też można byłoby sobie ponabijać StatTrak na A W P. No ale okej, na razie skupmy się, bo tutaj na razie sobie gram na wyższych rangach. Oj, oj. Nie wiem jak to nie zginął pierwszy raz po tym headzie jednym. No ale okej, no i tak na razie się prezentuję. No myślę, że zaraz zmienimy pozycję i, e, pokażę wam też inne skiny. Myślę, że nawet teraz mógłbym pokazać może zmiany noża. Tak więc, co byśmy sobie mogli tu wybrać? Myślę, że piąteczka. E, ja już tutaj mam już też ustawione. Gradient A W O A W P S dwieście czterdzieści sześć, tak jak widzicie. Killi mam na A W P, no ale niestety nie pokażę wam, ile będzie później, ponieważ zostaje zabity. Może wam nawet pokażę tą moją A W P. Poczekajcie, to jest tutaj. Jest dwieście czterdzieści sześć, od razu mówię. Akurat walczę na A W P. Zabijam, wchodzę w ekwipunek. Mam dwieście czterdzieści siedem. Tak więc też spoko. Yy, nie mam pojęcia, czy tutaj się skrzynki dostaje, ale pewnie też się powinno dostawać.
Dobra, znalazłem gościa. Będzie z prawej, coś tak czuję. O, z lewej jest. Kurde, ja dostał w nogi, no ale okej. No i dobra. Myślę, że taki krótszy odcineczek trochę z tego będzie. Można też tu porobić sobie frag mój fajne, jakby ktoś chciał. Ojoj, no i teraz mi nie wyszło. Ja bym spróbował tutaj skoczyć. O nie, ale zepsułem. Kurde, go strasznie zepsułem. No powiem wam, ta kosa całkiem ładna, tylko że one są bardzo drogie, no. Tutaj też jakby ktoś chciał sobie popatrzeć na skiny, bo są na, jest ich naprawdę dużo. Na przykład do samej A W P jest tutaj, są chyba wszystkie, chwileczkę, bo tutaj mam bardzo dużo, tutaj jest skinów do wyboru. Ojej, ale teraz zepsułem. No i niestety przegrywam i tracę, i stracę i idę na czwartą rangę, albo już piątą nawet. No troszeczkę spadłem, no ale okej. Okay. Tutaj już można sobie wybierać kolejne mapy, tak więc też spoko. I jeszcze jedna fajna funkcja to jest sklep. Jeszcze już dobrze napisałem. I tu można sobie takie rzeczy kupić. Za oczywiście punkciki, które można zdobywać. Pod wykrzyknik W da się zrobić jakieś wyzwanie. Kurde. No teraz akurat kiepsko poszło mi. Aha, no dobra. No i oczywiście mapa jeszcze raz powtórna. No i tak to wygląda na tym serwerze. Yy, ile zostało czasu? dziewięć minut, czyli film około trwa pięć minut. Ja myślę, że jeszcze pięć minut byśmy sobie mogli postrzelać. Mam nadzieję, że... O, tutaj widzę, że ktoś ma cesarzową dwa kile, czyli pewnie początkujący. I jeszcze tutaj zapomniałem dodać, że są rangi. Tak jakby, no, to są moje, ale są tutaj też takie serwerowe jakby rangi, które polegają na zabijaniu. Im więcej zabijasz, tym dostaje się punktów. Yy, to działa pewnie podobnie jak na Faceicie. Rangi pewnie faceitowskie, no tak to w sumie wygląda. Level jeden, level dwa. Kurde, tu będę chciał zajrzeć. Jeżeli nie zginę, no jeszcze ping dostałem. Co tu jest? Da się tak jakoś wejść? Nie da się, ale tutaj nie wiem, jakby coś tam było. No okej, wybierz sobie kolejny nóż. Niech to będzie. Pójdźmy sobie dalej. Niech będzie szóstka, jest to całkiem sporawy nóż. No właśnie, zaraz sobie do niego wybierzemy skina jakiegoś. Jeżeli uda mi się przeżyć. Oj, chyba nie.
Oj, oj. Dobra, nie będę się z nim męczył na ten skopy. Ustawmy sobie pod trójeczkę, wybierz skin. sześć na przykład. Na przykład coś takiego niech będzie. Włączmy sobie jeszcze StatTrak. A nie. dziewięć. Wyjdźmy na chwilę. Ojej, nie wiem dlaczego, ale mam strasznie duży ping. Pisze, że osiemnaście dwadzieścia dwa, ale jak sami widzicie, trochę ścina w niektórych momentach. Dobra, ustawmy sobie na kałacha może coś innego tym razem. Niech będzie Jaguar. I teraz mam takiego fajnego Jaguara. Zaraz możemy też sobie poszukać yy, smoczej wiedzy Dragon Lore'a. Wtrafię czy nie wtrafię przez to. Ale tam skanuje gościu. Dobra, już go zabiję, bo już tam skanował i skanował, nie chciał zmienić. O, Wildfire'a w sumie jakbyśmy spróbowali. Gdzieś to aż bym sobie napisałem, tylko kompletnie nie wiem, jak to się nazywa po polsku. A nie, dobra, Wildfire dziewięć, dobra. Okej, i teraz gdzie będzie gościu? W sumie tak się fajnie gra, no to myślę, że dogram sobie tak do trzech minut oczekiwania. Kurdego. Ojejku, dwadzieścia H P mi zostało. No trochę szczęścia, no trochę tutaj szczęścia było. No i taki fajny Jaguarik. Jaguar bardziej powiedziałem. No i jest Wildfire Factory New, piękna A W P. Zobaczymy, czy przyniesie mi szczęście. Okej, tu jest czysto. No i niestety, a widziałem go tam po prawej stronie, mogłem sprefire'ować troszeczkę bardziej. No, no okej. Wyczekam go tutaj, wątpię. On pewnie mnie też gdzieś wyczekuje albo skraca. O, o, widziałem go. Tu jeszcze jest fajny spocik. Leży? Leży, dobra, już się wystraszyłem, że zaraz zginę. I która arena? Arena pierwsza. No całkiem, całkiem. O! Nie zginął? Aż się zdziwiłem się. W stu procentach pewien, że zadałem trzy hity, bo tu też widać te obrażenia. Całkiem spoko to wygląda. Oni pewnie coś tam mówią. Na chwilę musiałem niestety wyciszyć, bo to jest polski serwer. No i całkiem sporo tutaj ludzie gadają, a nie chciałem, żeby tutaj rozmawiali na odcinku. No i taka fajna kocka. Dobra, zabiję sobie go.
Wybierz sobie kolejną kosę. Który? A, czwóreczka, Talon Knife. Talon, a to co jest? A to jest podobne do Karambita. Okej. Trzy, co to jest? Trzy. To mnie ciekawi. A, to jest ten. Tak jest. Jedna chyba z tańszych kos, tak mi się wydaje. Bo najtańszy to jeszcze chwileczkę, chwileczkę, dziewięć. A nie, dobrze klikam. Yy, teraz dziewięć. Co to jest? Przyjemny jest ten, yy, przyjemny jest ten interfejs zakupu. Yy, siedem to jest poprzedni. O, nóż Bowie sobie weźmiemy. Sorki, że nie ustawiam skina na razie. Ale no właśnie. Dobra, niech będzie, nawet nie wyjęliśmy tego noża Bowiego, a chciałem jeszcze trochę przetestować na przykład Butterfly'a, zaraz to możemy przetestować. Ale to zaraz. O, jest nareszcie nóż Bowie. No i oczywiście ogromna kosa. To jest bardziej taka maczeta, bym powiedział, ale... Okej. No i jeszcze umieram, no kurde, było tak fajnie. Czwarta ranga zaraz będzie. Dobra, zobaczymy, co teraz siądzie. Oj, oj. Widziałem go tam. No i chyba niech będzie chciał wychylić. No, wychylić któreś czy nie? Kurde, no. <laughs> Dobra, zabijmy jeszcze z tego...
This day right here is where we end this.
Z tego... Mm, Wildmera. Kurde, no chciałem ze scope'a jeszcze. Dobra, bo już na razie zaczynam tutaj już niestety wymyślać różne rzeczy i przegrywam przez to. No i myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze jakiś odcinek z tego serwera, no to jak najbardziej mogę na nagrać, bo jeszcze mógłbym z kimś się to nagrać.
Time to earn our stories.
I oczywiście jakieś wyzwania, kosy i inne. Oj, oj, oj. Dobra. No to to już kończę na pewno. Do usłyszenia się w kolejnych odcinkach i siema.